Więc tym razem nagranie tudzież z okolicy. Słuchajcie, jesteśmy w Międzybłociu. Wjeżdżamy na ulicę Trzech Króli. Ulica Trzech Króli w Międzybłociu. Stwierdziłem, że sobie ją uwiecznimy. Chociaż teraz ona w tej wersji jest light, <laughs> bo jest cała zmrożona, skuta lodem i tak dalej, chociaż i tak fajnie dziurawa. Bo latem to jest żużlówka i tu jest koszmar, tu się tak kurzy z tej drogi, że tu nawet trzydzieści na godzinę jadąc kurzymy w okna tym wszystkim tutaj mieszkającym. A nagrywam film dla upamiętnienia chwili, bo coś mnie słuchy doszły, że ma być tutaj już niedługo asfalt, ma być droga robiona, więc to, po czym teraz jedziemy, niedługo może być już tylko wspomnieniem. Więc nagrajmy sobie, jak to tu wygląda. W styczniu, zimą. Zobaczcie, jakie tu są dziury. To, to jest masakra normalnie. A do tego dodajmy, że tu biedne ludzie nie mieszkają. Więc myślę, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym ta droga tutaj powstanie. Jest. Teraz jeszcze tak mówię, teraz to się jeszcze tak jedzie w miarę, w miarę. Ale latem tu jest normalnie kosmos. Latem to najlepiej to, ten odcinek omijać. No ale ci, co tu mieszkają, to za bardzo wyboru nie mają. Mieli wybór, mogli się tu nie budować, no tak. <laughs> Zazwyczaj to tak nieraz bywa. Nie, żebym był przeciwnikiem budowania się na, chciałem powiedzieć, na zadupiu. E, gdzieś, gdzieś w lesie, ale najpierw ludzie kupują działki, się budują gdzieś w niedostępnym miejscu, a potem mają żal, że nikt ich nie odwiedza, <laughs> albo, albo nie zabiera od nich tego, co im jest niepotrzebne, o tak powiem ładnie. No. Oczywiście podpierając się, że to jest droga lokalna, gminna i cudawianki na kiju. No ale dobra. I jest tu tych domów coraz więcej. Także chciał, nie chciał, Międzybłocie ze Złotowem się kiedyś tak połączy. I tak. Ojejkusiu. Teraz bynajmniej nie kurzymy, nie musimy zbytnio zwalniać. <laughs> Latem trzeba, trzeba było zwolnić, żeby tej kobiety nie zakurzyć. O, tu domek stanął. Pięknie. Pięknie, z widokiem na, na Głomie. Tam Głomia płynie. A bynajmniej jej początek. Tutaj też już wysypują ziemię, więc przygotowują teren pod ewentualne zasiedlenie.
Ej, najbliższa, <laughs> wnet, no nie licząc Blakwidu, najbliższa wioska od miasta Złotów. <laughs> W sumie dzieli, e, Międzybłocie dzieli od Złotowa tylko no, rzeka, <laughs> rzeka, jezioro. Za rzeką już jest Złotów. Za Głomią. No, tak tutaj, co, co tu się ludzie naskarżyli na ten odcinek drogi. Ile, że to tutaj dziur jest. I tak dalej. Marek, mówi Marek, no napisz coś, albo weź porób zdjęcia i weź wrzuć tam gdzieś w internety. Niech zobaczą, jak to u nas jest. Chciało się mieszkać na wsi? To semata. <laughs> Ej, tu gdzieś za, po lewej stronie za rzeką Głomią widać już Złotów, już wieżę ciśnień naszą, naszą słynną atrakcję turystyczną już widać. My jej co prawda w kadrze nie zobaczymy, bo tak się myślę nie obrócimy. Chyba żeby. A może ci, a może będzie widać w jednym momencie. A to się okaże za chwileczkę. No i tutaj ostatnie dziury. O Jezus Maria. Koszmar. Koszmar, koszmar. Tu też już beczki stoją. O, tu też dziury są już takie. Oj, tu jakaś jaśminowa coś. I widzicie? I patrzcie, i patrzcie, patrzcie, patrzcie. I tu się kończy Międzybłocie tak jakby. Tu się jakby kończy.